Witajcie, zaczynamy mikołajkowe kopanie, jesteśmy w Małomicach. Zapraszam do relacji. I podchodzi tu prezes Henryk.
Nie widzę, ani nawet.
<laughs> Już widzę, ale tak i tak to był prezes Małomic. Tam gdzieś jest Mirek. Tu są same gwiazdory, idzie Legion. <laughs> Wszystkiego dobrego. Witajcie, cześć, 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 cześć.
Już jeszcze raz.
Jeszcze, a bo ty się przebrałeś, no tak. Także jest ekipa, zaczynamy i lecimy. Trochę będzie kopania, trochę będzie relacji. Witam, witam. Także lecimy.
Cześć, cześć. Wpisujcie się w listę.
No.
Czekaj, Lubuska.
I rejestrujemy się. Bierzemy, tak, i to. Dobra. Dziękujemy. Mamy nawet elfy. Ważny, pokaż się ważny.
No.
Daniel dzisiaj idzie na złoto, słuchajcie.
Ja dzisiaj idę
Na grube złoto.
Na Real Golda.
Ale to na 585 ustawiłeś, czy trochę tego?
Nie, wiesz co, na 333, nie? Bo ja tam skromnie, nie rzucam się na grubą rybę, nie?
A, to Czyli to starsze złoto.
Tak, także
Jak już ten, to właśnie coś takiego, no jasne. No, to działamy, no.
Działamy konkretnie, tak.
Miruś, pokaż mi te...
Dziękuję bardzo to nie za takie liczne grono, które dzisiaj tu widzimy. Tutaj oczywiście to nie już żeśmy się zapoznali. Tam mamy kawę, herbatę, widełki, kiełbasę, ognisko będzie tutaj pilnowane przez straż pożarną, będzie zabezpieczony tak samo teren, żeby tu się nic nie wydarzyło. My po zakończeniu tego zebrania będziemy przyjeżdżać na lasy małomickie. Będą to lasy, które się kierują w kierunku Lubiechowa tak samo. Będziemy szukać wzgórza Szubienicznego, które jedno mamy już zarejestrowane w Lubiechowie. W Małomicach wzgórze szubieniczne zostało prawdopodobnie postawione w 1779 roku na zlecenie służb żagańskich. Mamy to w zapiskach Żagania. Są to zapiski Bismarcka. Prawdopodobnie będzie to szubienica czworokątna, murowana z kamienia. Jeżeli byśmy znaleźli jakieś elementy, łańcuchy, haki lub tym podobne, robimy zdjęcie z lokalizacją i prosiłbym bardzo do mnie na Messengera, żeby to wysyłać. Ja później to wszystko będę opisywał. Już tak koło godziny pierwszej, drugiej to nie będzie grochówka do zjedzenia ciepła. Oczywiście kiełbaski mamy, ciasto i będzie można tutaj po prostu już sobie posiedzieć, pogadać, co nie się pogościć.
Także zaraz będziemy wyjeżdżać teren leśny. Tutaj pan Artur pojedzie z nami na las i tak samo trochę zdjęć nam
Mirku, na szybko. Czego szukamy?
Tutaj na tym terenie znajdujemy się na starej drodze kupieckiej. To jest jedno. I kierując się w kierunku Małomic, prawdopodobnie tutaj będziemy mieli lokalizację w którymś punkcie wzgórza szubienicznego. Jedno wzgórze szubieniczne znajduje się w Lubiechowie, a drugie właśnie przy Małomicach prawdopodobnie istnieje, jest to potwierdzone w zapiskach żagańskich i chcielibyśmy po prostu je odnaleźć.
Będziemy szukać. <laughs> My już się zbieramy.
Miejmy nadzieję. Wiadomo, co nie, że tutaj mamy tak samo i teren militarny, bo mamy dużo okopów, co nie, i trzeba po prostu też uważać, jak będziemy kopać.
Zgadzam. Także jak mikołajkowe kopanie, to kopiemy w lesie. Teren i militarny, i historyczny. Przy okazji szlak kupiecki, być może się coś natrafi, także lecimy.
Miejmy nadzieję. Pozdrawiam.
Do góry nogami, ale
Teraz powaga.
teraz powaga.
Teraz powaga. Będziemy kopać, tak, znam się na monetach, wiem, jakie są z PRL-u i tylko z PRL-u, ale mi pokazał raz fenola. Tak?
I całe życie się zmieniło, nie?
Dostał w prezencie. Dostał w prezencie.
Tak, i wiesz, że przyjęli u mnie w Biedronce, jeszcze mi wydali?
Ustawiłeś. Oczywiście, <laughs> jakby to nie było, zaczynam od obrączki. <laughs> Lecimy już, no już mi nawet zdążyło spaść. No i zaczynam od obrączki, nie? <laughs> Jakby to nie było. Co masz?
Nie wiem, nie wiem.
Garnek. Garnek albo coś okrągłego.
Kopać?
No jasne, że koło, panie.
Boję się.
No. Wygląda na razie bezpiecznie, a co dalej to większe ten, ale cóż to jest?
Na razie tak.
<laughs> Co tam masz?
Tada! Hełm!
Ale zobacz, a to jest stary.
No tak.
<laughs> Nie, czekaj. Emaliowany? Nie. Tylko... Nie, tylko...
Zobaczymy, czy co. Może coś w garku było.
Rzutowisko garów ma.
Teraz jestem duży.
Jest i miska.
Co można znaleźć w lesie?
Tak.
Kapsle.
Ślady po grzybiarzach.
Klapsle.
Tak.
Za duże.
Długo, długo nic, jakieś skrzyżowanie dróg. Obieramy, panie. Ale patyna 5 zł będzie PRL. Biło na miedziuchę typowo. Jest orzeł nasz polski. 5 zł. No to kurde, jeżeli po 15 zł chodzą, nie?
Ja wiem, a ostatnio...
<laughs>
Dlatego to biorę.
A ja tutaj nie wiem, co tu będzie. Jakieś nowotko albo coś. Jak zidentyfikuję, doczyszczę, to wam powiem. A teraz nie wiem.
Zbierać łańcuchy, nie?
<laughs> No, z racji tego, że były gdzieś ten, no właśnie, złomu trochę jest.
Co on mówi? I szubienicy.
No, złomu jest trochę. Jakieś 20 zł PRL wpadło, także jesteśmy ustawieni. <laughs> No, lecimy.
Podkowa.
My już po kopaniu, było to co było, niewiele było. Zobaczymy coś na bazie, co ludzie wyciągnęli. A my się powoli zwijamy właśnie na ognicho, na coś ciepłego i na odpoczynek. No i na miejscu obozowisko. Idziemy coś wszamać, ogrzać się przy ognisku, pogadać, bo o to tutaj najbardziej chodzi. No i fajnie, fajnie, powoli się wszyscy zjeżdżają. Po zapachu czuję, że to grochówka, także grochówki nie odmówię na pewno. Wszyscy się grzeją, jedzą. Fajnie. No i takie znaleziska na wypadzie. Jest guziczek dość popularny. Masę kuleczek koledzy trafili.
Żołnierzyki z podstawką nawet się udało. Kółeczko od kolejki. Łuseczki. Nie wiem, to zamknięcie chyba od jakiejś puszki amunicyjnej. No, tu ma jakieś tam moje. No, z takich piękniejszych rzeczy to właśnie broszka. Klamerki, dosyć fajne. To od buta może. Lopeza. Klamereczka trafiona. O, i tu jest, kurde, ciekawie, nie? Co tu jest? Ty, no co to, kurde? No, bardzo ładnie, fajnie. Fajnie pokopane. Powoli kończymy.
Ta wpinka też będzie ładna, jak ją wyczyścimy, bo już widzę wzory tutaj na tym, co nie też ładne będzie.
I jeszcze doszło coś takiego. Ale to jest sztos.
No, mega.
No, pięknie, to jeszcze widzę. O, kawałek tego konika.
No, tutaj masz mały i masz duży, co nie?
No, to widziałem, to już bo nagrywałem, nie? Rewelacja. Fajnie. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Ja też bardzo dziękuję, żeście nas odwiedzili.
Rewelacyjnie było. No, także pochodzone fajnie. Mi się nie poszczęściło, ale to wiadomo. Teren tak duży, że trzeba trafić.
Fanty są najmniej ważne, co nie grunt, żeśmy się spotkali, co nie było ekstra.
A fanty są najmniej ważne, najważniejsze spotkanie w końcówce roku i tego, nie? Także dzięki. Także
My też dziękujemy.
no <laughs> i do następnego.
No, na razie, trzymajcie się.
Chodź. No chodź do nogi. No chodź.
Cicho.